Dzień dobry, dzień dobry kochani, szybciutko zaczniemy sobie tego vloga food haulem. Byłyśmy w Lidlu i troszkę tego mam, także proszę bardzo. Pierwsza rzecz to woda półlitrowa w takich mniejszych butelkach. Oczywiście skorzystałam z przeróżnych kuponów w aplikacji Lidla, z przeróżnych jakichś też tam akcji, które były obowiązujące w sklepie, że tak powiem. Kupiłam, słuchajcie, też w takiej promocji 2+1 na wszystkie takie artykuły, właśnie środki higieniczne i ja wzięłam sobie wkładki, proszę bardzo, moje ukochane jogurty. Wzięłam również, i to było, słuchajcie, właśnie z kuponem, 3 takie masła, nie wiem gdzie są dwa pozostałe, o są. 3 takie masła i wówczas też ta cena była, nie wiem, 2,70, nie 2, 3,70, 3,80, coś takiego za sztukę. Także te 3 masełka. Mam banany, też był na nie kupon i wychodziły 50% taniej. Brokuł, voilà. Brokuła mam nadzieję, mam ochotę użyć do jakiejś zapiekanki makaronowej, może na pizzę. Zobaczymy, co tutaj będziemy fajnego tworzyć. Ostatnio mówiłam Wam, złapałam bakcyla na gotowanie. Tak jak byłam na to wcześniej bardzo obrażona, tak teraz z powrotem gdzieś tam wracam właśnie w rytm gotowania. Jogurty naturalne. Wzięłam również makaron do rosołu. Dzisiaj nastawiamy pyszny rosół. I z takiej chemii, moi drodzy, też było tak, że jak się brało takie środki właśnie czystości, widziałam, że wchodziły na to właśnie artykuły typowe do sprzątania, ale też płyny do płukania i tak dalej, i tak dalej, więc słuchajcie, jak się brało dwie, to jedna była 50% tańsza, ta tańsza właśnie rzecz, więc z chemii wzięłam taki odplamiacz do prania białego, takie oto żelowe krążki do toalety i wzięłam jeszcze dwie rzeczy, ale to za chwilę. Aha, są tu. Wzięłam kostki toaletowe i wzięłam również płyn do mycia właśnie toalet, także bardzo toaletowo tutaj. <laughs> Wzięłam, słuchajcie, kostkę drożdży. Ostatnio też sporo piekę różnych jakichś tam rzeczy, więc to się przyda. Rukola była w fajnej cenie, więc pomyślałam jakąś właśnie sałatkę z buratą. Zobaczymy. Nadusia wybrała sobie oczywiście Milka Magic Stars. Tak, tak. Magic Stars. Wzięłyśmy wędlinkę, jabłuszka, takie czerwone Nadunia wybrała. Wzięłam również taką mniejszą śmietanę. Ona się najlepiej u mnie sprawdza. Majonez był też w spoko cenie, bo 7 zł. Wzięłyśmy makaron rurki. Tego makaronu idzie u nas naprawdę ogrom. My jesteśmy makaronożercami.
Ja najbardziej lubię te rureczki.
Ty najbardziej lubisz rureczki spaghetti, dokładnie. Wzięłam również boczek, żeby zrobić na przykład na śniadanie taki, wiecie, przypieczony, chrupiący. Jest burata, tak. Są pomidorki koktajlowe. Ula.
Również, słuchajcie, była taka oferta, żeby kupić dwie rzeczy takie w puszkach typu, nie wiem, kukurydza, groszek, marchewka, ananas w puszce, jakieś takie różne właśnie puszkowe rzeczy z tej Lidlowej marki. I zobaczcie, ja nawet nie wiedziałam, że z tej Lidlowej marki pojawiły się takie mniejsze te puszki w 3 pakach, więc wzięłam sobie dwa, żeby mi ta promocja weszła. Natomiast no właśnie Bonduelle wcześniej miało to i ja zawsze z Bonduelle brałam, bo to jest super, wiecie, takie mniejsze puszki są zdecydowanie fajniejsze w użytkowaniu niż te duże, bo na raz, powiem Wam szczerze, ja akurat no nie zużyłabym tego. Wzięłam też pierś z kurczaka, żeby sobie była, bo coś tam na pewno wytworzę. Trochę ziemniaków, tak pomyślałam, że dawno nie robiłam takich typowo domowych frytek w piekarniku, wiecie. Tutaj mamy pączka i mamy też jedną kajzerkę, druga oczywiście już zjedzona w sklepie.
Dawaj pączka!
Dawaj pączka! Już dajemy. I dwie ostatnie rzeczy to, słuchajcie, pomidory z ziołami w puszce.
Dziękuję.
I wzięłam też świeżą żurawinę. Ja teraz bardzo dużo herbat robię sobie w tym moim takim dzbanku. Pytacie skąd dzbanek, bo nie wszyscy byli tutaj ze mną, jak robiłam zakupy do tego mieszkania, jeszcze w poprzednim miejscu, gdzie byłyśmy. Ten dzbanuszek jest w Sinsay i widziałam ostatnio, że jest podobny, z tym, że nie z takiego gładkiego szkła, tylko takiego ryfonowanego, więc spokojnie w Sinsay znajdziecie. One są super, bo właśnie są z zaparzaczami. Możecie do tego zaparzacza wsypać, wiecie, zwykłą taką, w sensie świeżą, liściastą herbatę, ale możecie też spokojnie tam umieścić właśnie torebki z herbatą i też się nie będą po całym dzbanku plątać. Fajne to jest, no rewelacyjny ten dzbanek. Tak więc właśnie świeża żurawina do takich typowo zimowo-jesiennych herbat już. I to widzę, że wszystko, jeśli chodzi o Rossmann. Zaraz Wam jeszcze może szybciutko pokażę, co w Pepco, bo tutaj mam też jedną reklamówkę. I słuchajcie, za całe te zakupy ja zapłaciłam 165 zł. Także jeżeli ktoś by był zainteresowany, wiem, że lubicie tego typu treści, dlatego też pojawiam się z nimi. I moi drodzy, szybciutko Pepco, tutaj naprawdę troszkę, troszkę rzeczy. Gąbki takie oto do kąpieli. Nadia wybrała sobie, o, takie proszę bardzo zwierzątka. Dla mnie taka zwykła, normalna. Te zwierzątka 3 zł, ta normalna 2.
Taka smycz.
Taka smycz, tak, Nadusia wzięła smycz dla Bibi.
A gdzie są szarki jeszcze?
Taką na lince. My mamy taką z Flexi, ona jest super, ale no nie wiem, na zmianę, słuchajcie, za parę groszy niech sobie będzie. Dalej mamy wykałaczki, bo ja w mieszkaniu nie mam wykałaczek, tak już wiecie co, nieraz goście mnie pytali, masz wykałaczki, masz wykałaczki? No nie mam. <laughs> Wzięłam też, chcesz jeszcze szelki pokazać? One gdzieś tam, myszuś, wysoko są. Najwyżej później mama sięgnie po nie. Wzięłam też taki dywanik do łazienki w bardzo fajnym kolorze, takim przełamana biel bym powiedziała. I słuchajcie, on kosztuje 7 zł. Więc stwierdziłam, super, będzie idealny do prania, bo tutaj nie ma żadnych takich, wiecie, gum i tak dalej, to nic nie będzie się wtedy odrywać. Także o, proszę bardzo, jeżeli szukacie fajnych, tanich dywaników, to w Pepco. Coś jeszcze? A nie, widzę, że tu już są zakupy mojej mamy, także muszę jej to dać. No właśnie, my tak razem na zakupach, wiecie, tak pakujemy, do której torby się da, a później po prostu rozdzielamy to między sobą i sobie zanosimy. No, także tyle z Pepco. I to jest, słuchajcie, na razie tyle na ten moment. Później wlecimy sobie już, wiecie, z całą resztą do tego vloga. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj zdążę do Was wrócić, bo zaraz tu będzie ogromne wiercenie, wieszanie półek i tak dalej. Chcesz wodę, misiu? Także nie wiem, czy jeszcze dzisiaj uda mi się wrócić. Na pewno wrócę do Was jutro. No i pokażę Wam, jak te prace tutaj się posunęły do przodu, co tutaj się zmieni, jak to będzie wyglądało. I mam jeszcze, słuchajcie, troszkę takich zakupów ciuchowych do pokazania Wam, ale to już sobie rozbijemy na jeszcze kolejnego vloga. Wiem, dużo u mnie tego ostatnio, ale powiem Wam szczerze, że ja też głównie tutaj dla Naduni kupowałam właśnie na jesień, zimę te wszystkie ubrania, buty i tak dalej. No, moje dziecko wyrosło, wiecie, z tego, co było w poprzednim sezonie. I cóż, także na Vinted ostatnio dużo powystawiałam, dużo rzeczy się pozbyłam, ale nowe wjeżdżają, tak więc no nie ma od tego oddechu, nie ma od tego oddechu, ale tak jak mówię, z tym wrócę jutro. Co tam tancerka? Co tam tancerka? No, więc kochani, na ten moment to jest tyle i oczywiście za sekundkę do Was, dla Was za sekundkę, ja do Was wracam. Dzień dobry w kolejnym dniu. Zobaczcie, puste pudła. Co to może oznaczać? Nadusia, co to oznacza, że te puste pudła tu stoją?
Wszystko już prawie mamy w domu.
Tak, <laughs> szafa złożona. Słuchajcie, ja teraz biorę się za śniadanie, bo czeka mnie dzisiaj naprawdę sporo sprzątania i organizacji przez tą szafę. Bibi, gdzie ty piłeczkę wrzuciłaś? Bibi wrzuciła Nadusi kauczuka do talerza, no widzicie to? I słuchajcie, wczoraj robiłam taką sałatkę bardzo lekką, rukola, pomidorki koktajlowe, burrata i boczek podsmażyłam. I to wszystko potraktowałam, słuchajcie, oliwą z czosnkiem i z bazylią suszoną. No, także taka miksturka, więc super sałatka. Mam tutaj jajko na miękko, zrobiłam sobie grzanki i herbata z pomarańczami, żurawiną, rozmarynem i cytrynką.
Cześć!
<laughs> Cześć kochanie. Jeszcze się nie pokazujemy, nie? Bo my jeszcze w nieładzie. Ale dobra, bierzemy się za jedzenie.
Mamo, bierzcie gości.
Cześć piesku. Co ty tu szukasz?
Głaszczę się.
Co tu szukasz?
Jest!
Nadusia tam swoje grzanki ma. No, także moi drodzy, ja się biorę za jedzenie i później działam. No i moi drodzy, mamy półki w kuchni. Nadusia na razie przyozdobiła tą u góry, tak kochanie? Dałaś tam lampionik, który dla mamy zrobiłaś. No i stoi, słuchajcie, rozmaryn. No nie kupiłam jeszcze osłonek na doniczki. Powiem wam szczerze, Pepco nie daje rady ostatnio, jeśli chodzi o osłonki. Będę musiała coś popatrzeć online, może na stronie Ikea, zobaczymy. No i właśnie, tutaj będą, tak jak wam mówiłam, stały zioła. A tutaj na razie dałam wszystkie swoje świece i jedną różyczkę, którą ona zawsze tutaj gdzieś stała, czy na stole, a teraz proszę bardzo, mówię zawsze, bo z reguły właśnie dostaję, moi drodzy, różyczki.
Ja też mam w pokoju, tylko że w drugą stronę.
Także tak, dokładnie, zaraz pokażemy, jak to jest u Nadeńki. No, więc kochani, tak sobie to na razie zaaranżowałam. Różyczka jeszcze, jak widzicie, daje radę, ona ma, nie wiem, niecały tydzień chyba. I tutaj jeszcze dałam taki słoik ze słodyczami, wszystkie moje właśnie świeczuszki. Teraz pali się Yankee Candle Pink Sands, proszę bardzo.
A niektóre już... Ta jedna została, a jej siostry i bracia już zmarły.
Ale kto?
No te różyczki.
Różyczki? A no tak. Więc tak to się, słuchajcie, prezentuje w kuchni. Idziemy teraz pokazać, jak to jest u Nadeńki, tak? Opowiadaj, Nadusia, co tu się wydarzyło u ciebie?
Półeczki.
Półeczki, aż skacze misia z radości na łóżku.
I święta.
Już pomału, tak. Mamy tutaj na razie takiego skrzata jesiennego, tak. Nadusia wczoraj sama, słuchajcie, chyba 10 wieczorem już była, w nocy w zasadzie. O tej porze z reguły Nadusia śpi, ale nie mogła się doczekać, a nam tak długo zeszło z tą szafą, zaraz wam ją pokażę.
Bo drzwi się nie mogły domknąć, nie mogły się wyregulować, nie, potem szuflady jeszcze się nie zamykały, potem kolejne drzwi się nie zamykały.
Wyregulować, no. Tak, to była jakaś katastrofa. No i na samym końcu przykręciliśmy półki u Nadeńki, tak więc ona jeszcze resztkami sił tutaj sobie dekorowała, ustawiała, tak misiu? Tam jakieś arcydzieło, zasnęłaś jak suseł później, dokładnie, tam jakieś arcydzieło Nadusia stworzyła specjalnie, dynki, tak, więc półki też już wiszą.
Potem zasnęłam jak suseł. Dynki.
I tak jak Wam wspominałam, one tutaj są umieszczone na regipsach, ale całkiem dają radę. Oczywiście, tak jak wspomniałam, tutaj będą tylko i wyłącznie takie lekkie rzeczy, a ja w ogóle w rękawiczkach dałam sobie, wiecie, taką grubą warstwę kremu, no i tak działam. A teraz idziemy do przedpokoju.
I przedpokój był taki pusty przez chwilę, a teraz jest taki
Dokładnie, było pusto, a teraz już proszę bardzo, stanęła szafa, Nadusia się schowała. Ja Wam link do tej szafy oczywiście umieszczę i teraz tak postaram się Wam ją całą objąć. O, ona ma, słuchajcie, 2,1, jeśli chodzi o metry.
Czekaj, kotuś, zamknij drzwi, bo najpierw pokażemy widzom, jak ona jest z zamkniętymi drzwiami, jak ona się prezentuje na zewnątrz. Także mamy trzy pary, jak to się mówi? Trzy pary?
Nie. 1, 2, 3, 4, 5.
Troje drzwi, o, tak będzie lepiej, plus dwie szuflady. I tak to, słuchajcie, wygląda na zewnątrz. Tutaj są dwie szuflady. Nadusia już otwiera, żeby Wam pokazać zawartość. O, tu będą nasze kurtki. Tam jest jedna półka. Fajnie, bo zobaczcie, pomiędzy oświetleniem a szafą mam jeszcze tutaj przestrzeń, więc może też być jakieś takie pudełko, pojemnik, który na szafę włożymy. Jak już wiecie, naprawdę coś będzie trzeba schować. Ja przed chwileczką umyłam całą tę szafę. Nadusia potwierała.
Albo jedna fajna rzecz, albo jedna fajna rzecz. Małpa!
Więc tak, dwie szuflady. Ja tu planuję trzymać nasze jakieś tam szaliki, czapki, jakieś rzeczy, małpkę też, no może być.
Albo małpa.
Jakieś rzeczy dla naszego psiaka, ubranka i tak dalej. Więc to jest, słuchajcie, to...
Bibi ma całą garderobę.
Jeśli chodzi o jakość tej szafy, ja ją zamawiałam na stronie Lectus. Ja Wam podlinkuję tę szafę, zobaczycie sobie, ale powiem Wam szczerze, że no szafa z Ikei była jakieś 1500 droższa, a jest dwa razy większa.
I tylko powiem jedną owalną rzecz. Bo tutaj te drzwi są wyższe, a te niższe.
Tak, nie dało rady niestety ich wyregulować tak na 1000%. No i właśnie, to jest mankament. No i czuć, słuchajcie, że to nie jest zdecydowanie jakość z Ikei. Ja wiem, że wiele osób narzeka na Ikea,
Zawsze musi być jakiś jeden kluczyk.
ja akurat Ikea bardzo lubię, uważam, że ta jakość naprawdę jest super jak za te ceny. No a tutaj, tak jak mówię, mamy szafę dużo, dużo mniejszą, bez takich fajnych rozwiązań jak no właśnie chociażby domykanie tych szuflad takie samoistne. Natomiast no czuć, że to naprawdę jest inna jakość, gorsza niestety jakość. Ale generalnie szafa finalnie prezentuje się bardzo ładnie i spełni swoją funkcję na 100%, więc ja Wam ją podlinkuję, żebyście się zapoznali. Ale słuchajcie, co jeszcze zauważyłam na tej półce na przykład. Zamalowali muchę. Zobaczcie, ja myślałam, że ona tu po prostu jest, a to ona jest zamalowana, zalakierowana, także no...
To mucha?
Także jak widzicie, no naprawdę tutaj producent nie zwraca uwagi na takie rzeczy. Przedziwna sprawa, pierwszy raz się z czymś takim spotykam. No w każdym razie, czekaj Nadunciu, zamkniemy, zrobimy.
Albo zamalował, a mucha wleciała i się przykleiła.
Może być. A więc jeszcze raz, proszę bardzo, tak od góry. I tutaj też widać, o widzicie te wszystkie nierówności. No tak jak mówię, niestety walka z regulacją tych drzwi była jakieś 2 godziny, a i tak nie udało się do końca, ale proszę bardzo, efekt finalny.
Trzy nawet.
Więc ja zaraz biorę się tutaj za przenoszenie naszych butów, kurtek, organizację, ale jesteśmy tak szczęśliwe, słuchajcie, takie niby nic, a już po prostu dużo, dużo nowego miejsca na organizację, tak samo te półeczki.
I małpy.
To wszystko jest takie na razie na roboczo, bo to było, wiecie, wczoraj, w późnych godzinach wieczornych, że tak powiem, te prace się skończyły, więc jeszcze wszystko spokojnie będziemy sobie organizowały.
Ale już i tak jakiś taki zarys właśnie macie, chciałam Wam to pokazać. Zatem, moi drodzy, działamy dalej. Wynosiłam karton po tych meblach i po tej szafie w zasadzie i od razu poleciałam do paczkomatu, bo od wczoraj, no właśnie, w sobotę tutaj jeździ kurier zawsze, więc cieszę się <laughs> bardzo, bo nawet właśnie w soboty przychodzą paczuchy. Poleciałam do paczkomatu po płyny, które czekały. Zamówiłam na Allegro, Waschkönig i moi drodzy, powiem Wam szczerze, myślałam, że z tej serii będzie tutaj bardziej wyczuwalny kokos, ale nie. Delikatny kwiatowy zapach, także jeżeli się <laughs> zastanawiacie, ja lubię te żele der Waschkönig, tak więc polecam Wam, są naprawdę fajne, w świetnej cenie. No i tak jak mówię, ja znalazłam na Allegro, troszkę tutaj pociekło, pomimo że były naprawdę bardzo dobrze zabezpieczone, ale już wytarłam, nie ma tragedii, jak widzicie, <laughs> nie ubyło jakoś specjalnie, więc nie było tak, że cała paczka była oklejona tym żelem, było w porządku. Także bardzo się cieszę, idę to dać do pralni i na jakiś czas mam spokój, jeśli chodzi o płyny do płukania i o żele do prania właśnie. Ja zawsze sobie dodam, słuchajcie, pracy. Stwierdziłam, że wyczyszczę moje moonbootsy i huntery. Dawno tego nie robiłam, a no, na sezon wypada. Także moonbootsiki czyściutkie, proszę bardzo, i huntery. A propos hunterów, moi drodzy, ostatnio dużo osób natrafia na mój film, kiedy to wiele lat temu opowiadałam, czy to był fajny zakup, czy warty polecenia, czy też nie. Z racji tego, że aktualnie pojawiły się huntery i w Half Price, i w CCC za naprawdę niewielkie pieniądze, bo chyba w granicach 300 zł już kupimy właśnie huntery dla dorosłych. Ja dla mojej Nadi kupiłam za 129 zł huntery właśnie. Natomiast słuchajcie, te, które kupiłam ja, kupiłam je wiele lat temu. To już będzie ze 13 lat, myślę, że spokojnie, jak ja je mam. No i wtedy one były zabójczo drogie, naprawdę. Ja nie pamiętam, ale to była w granicach 600, 700 zł za te kalosze, czyli naprawdę cena absurdalna, ale jak na tyle lat, ile ja je posiadam, no to uważam właśnie na przestrzeni tego czasu, że było warto, aczkolwiek nie mam pojęcia, słuchajcie, jak jest z nimi teraz. Ja nie wiem, czy one staniały, jakby nie znam powodów tego, dlaczego one aż tak mocno opuściły swoją cenę. Nie wiem, czy nie są stosowane już teraz jakieś inne tworzywa. No tutaj, jak widzicie, w ogóle były lata, te pierwsze lata, kiedy ja je miałam. Ja w nich chodziłam, moi drodzy, całą zimę. Naprawdę, całą jesień i zimę. Ja chodziłam tylko w tych hunterach i jak widzicie, nie ma tutaj żadnych odgnieceń. Nie ma tutaj nic, do czego można by się było przyczepić. Ta guma naprawdę jest w nienagannym stanie. O, tutaj resztka piany. Muszę to... Czekajcie, wytrzemy. O!
Więc no generalnie nic tutaj się nie dzieje. Z czasem też dokupiłam sobie takie długie skarpety wywijane tutaj i też mają napis Hunter, takie polarowe, ocieplane właśnie skarpetki do tych kaloszy. Wszystko jest naprawdę w porządku. No jak widzicie, tutaj z tyłu też nie mam tego paska. No one wyglądają troszkę inaczej od tych aktualnych. W każdym razie uważam, że na tamten czas to była świetna inwestycja i tak jak widzicie, mam je do dzisiaj, służą mi do dzisiaj, myję je normalnie pod prysznicem, nic im się nie dzieje. Nie używam żadnych kosmetyków dedykowanych właśnie do hunterów, tylko co tam mam pod ręką, szampon, <laughs> żel, naprawdę. Nie rozwodzę się nad tym jakoś szczególnie, więc dają radę. Nie wiem, kochani, jak jest teraz. Ciężko mi powiedzieć, ja tak właśnie każdemu z osobna odpisuję, że nie mam pojęcia po prostu, jak to wygląda aktualnie, z jakiego tworzywa są zrobione, czy to jest to samo, czy to jest coś innego, czy one naprawdę wytrzymają z Wami tyle, tyle lat, ile na przykład te moje tutaj. Nie wiem, ciężko mi, kochani, powiedzieć, jeżeli macie, dajcie znać. No moja Nadia ma, tak? Moja Nadia ma te z najnowszych kolekcji, właśnie z CCC, ale no wiadomo, dziecko urośnie i ona też <laughs> nie pochodzi w nich 13 powiedzmy lat, tylko znacznie, znacznie krócej, więc też będzie ciężko mi to powiedzieć, będzie ciężko mi to jakkolwiek ocenić, ale po tych dla dorosłych spokojnie mogę to zrobić. Dobra, kochani, nie przedłużam już dzisiaj. Widzimy się w kolejnym filmie. Będzie troszkę zakupów, no i generalnie pogadamy sobie, także ściskam Was, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, za oglądanie, za to, że ze mną tutaj cały czas jesteście. Buziaki, trzymajcie się i do zobaczenia.